Dzień dobry. Lands... Czemu Lands of Lore? Nie wiem, co to miało znaczyć z mojej strony. Przecież Lands of Lore nagrywam pół roku temu. O, moment, spokojnie. Odpocznijmy sobie tutaj. Eye of the Beholder 2 oczywiście. To było bardzo dziwne. Być może zaraz będzie punkt, gdzie będzie bez... Nie będzie odwrotu. Coś w tym stylu, ale nie jestem pewien. O Boziu! Straszne rzeczy mogą mnie teraz czekać w następnym poziomie. Dramacik. Aczkolwiek nie, może nie tak źle. Spokojnie wejdźmy do tego pomieszczenia. A, pojawił się w końcu ty. Nie wiem, co znaczy Intrepid. Witam jakiś tam, Intrepid Ones. W końcu się spotykamy. Witam w Darkmoon. Jestem Drandragor, najwyższy kapłan i pan tego królestwa. Byliście całkiem uparci. Zabiliście kilku moich sługów i złupiliście moją świątynię. Nie zapraszałem was. Zaczynacie mnie denerwować. Doszliście tak daleko, ale tylko po nic, tylko po to, że teraz się rozejdziemy. Aby zapewnić waszą zagładę, zamknąłem drzwi za wami. No i nie macie teraz wyjścia. No, wyjścia dokładnie. Zostańcie na chwilę, zostańcie na zawsze. I zęby. No i właśnie o to mi chodziło, że teraz nie będzie wyjścia tyłu. Jedyna droga to jest do przodu. Zło. Zło, zło, zło. Niestety, witam na poziomie trzecim, który jest jednym z trudniejszych poziomów w całej grze. Teraz witam chyba. To jest taki pierwszy głupkowaty początek, który nie jest ciekawy. Jak to było? Mamy jeden teleport. Oraz coś tutaj jest. A tu jest napis. 4 klucze, jedne drzwi. Znajdź je, żeby dostać więcej. Zyskać więcej. Trzeba znaleźć 4 klucze tutaj. Zaraz coś mi się źle naciska. Dobra, jeden klucz. Here we go. Pyk. Pyk. Drugi klucz. Wydaje mi się, że albo to jest losowo, albo trzeba do tego teleportu wchodzić. O, gdzie indziej mi to przerzuciło. A tu już byłem. A jeszcze gdzie indziej. Nie wiem, to jest chyba losowo. To trzeba zdobyć 4 klucze, jeszcze jeden został.
I tu już chyba byłem. Ano. A bo to wiem, może... No nie, to... Aha, tutaj w ogóle są dziurki na klucze, dobra, nie jeszcze brakuje mi jednego. O, tu chyba... Nie, tu już byłem przed chwilą przecież. Zaraz, no to tu byłem, tak? Okej, tu... Nie, tu... Tu byłem. O, tu może nie byłem. Nie, tu też byłem. A tu? Tu nie byłem. Nie, no tu też byłem. Ja pierdół. Traf se w końcu tam, gdzie trzeba. Yeah, czwarty, zarobiście. Nie, wydaje mi się, że to jest losowe albo jakieś coś. Teraz chcę wrócić i wpakować 4 klucze do 4 dziurek, proste. Jak... Nie wiem co. Trach, ciach, bum i miał. Coś się otworzyło. A, tu... Okej, spokojnie, powoli, nie śpieszmy się. Zdecydowanie nie. Zaraz was przywitam. Starym, dobrym przyjacielem, którego... Aha, przy okazji, bo tutaj już będzie można zmienić. Zostanie to się przyda i to. A tu... Jedno. A w sumie to zawsze jest przydatne, czemu nie? Cóż to jest to Magical Vestment, to nigdy nie wiem, dobra. Ty. Oraz... Dobra. Ojej, nie mam pojęcia, jak to wyjdzie. Uwaga, uwaga. Muszę uważać. Tada! Beholder! Ja pierdzielę. Prawdziwy beholder. Nie jesteście... Nie wiem, co to są akolici chyba, takie słowo. Dark Moon. Nie zadowoli to naszego najwyższego, że doszliście tak daleko. W sumie mówią o tym wielu ludziki. Ludziki? Nie wiem, czemu tak powiedziałem. Dlatego moi przyjaciele <laughs> i ja musimy was zatrzymać. Puści czas szybko, ale nie boję się tego. Będzie trzeba go ciachać. Na szczęście ci kolesie są zarąbiście wolni w porównaniu z beholderami z... Czy z beholderem Xanatharem. Tylko walą czarami jak zwariowani.
A może uda mi się go teraz pokonać? Jasny gwint. A, gdzie ty jesteś? Ty jesteś. Podejdź, no. Dobra. Oni, znaczy... O, kość. <laughs> Sam raz dla Shorna znowu. Da się z nimi walczyć myszą i w ogóle normalnie w miarę. Póki co. Ale potem będzie taki moment, że to będzie niemożliwe. Zobaczcie dlaczego. Praktycznie niemożliwe. Ja bym podziwiał osobę, która pewien fragment jest w stanie za pomocą myszy tylko zrobić. Wydaje mi się, jak tu wejdę, to się otworzy. Ej, ja, nie zaskoczyłeś mnie. Ciach, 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 ciach. Możesz puścić to swoje magiczne coś. Ha, nawet nie miał. Albo nie, bo sobie puścił tutaj znowu. Jasne, że tak. Auć. Dobra, to było bardzo złe, ponieważ akurat nie będę mógł uderzać nim. Natomiast mogę zrobić to. Źle, mogło być lepiej. Gdzie ty jesteś? Aha, się do innego miejsca cofnąłem. O! Dobra, już po tobie zrobić się udało się. I dużo doświadczenia chyba te dziady dają, tak mi się wydaje, sporo. A jestem skoncentrowany dosyć bardzo. Się oparłem. Aha, tada! Wydaje mi się, że to będzie... Tak mi się wydawało, że to jest jeszcze sekret, pamiętam to, ale na razie to zostawiam. Miałem powiedzieć, że się opieram jedną ręką o biurko i mam głowę 10 cm od monitora. No może 20. I jestem mega skoncentrowany, żeby takich durnych błędów nie popełnić. Jak na razie nie idzie źle. A, widzę cię. No oczywiście beholdery są bardzo odporne na czary zazwyczaj, więc mała szansa, że... No w ogóle chyba nawet są 100% odporne. Ale zawsze można spróbować puścić mu jakąś fireballkę, może coś przejdzie. Albo lepiej to. Źle mogłem... A, ty masz otwartą gębę. Źle zrobiłem, nie, cofnąć się. Nic to nie dało w ogóle. Dobra, zawalczymy jak nierówny, po prostu jak ja. Czyli ja będę po prostu tak walił i się wycofywał. O, gdzie ty jesteś? A nie, to jest druga strona. Ej, ja. Spokojnie. Giń.
No, gdzie on będzie? Ej! Nie, bo mi Kurde, zabił mnie, trafił jeszcze. Ech, Sandra. No i właśnie zastanawiam się, czy trupy zyskują poziom w międzyczasie? Chyba tak. Na pewno, bo byłoby nierównomiernie rozprowadzone pomiędzy niektórych. Dobra, na szczęście mamy... Co się dzieje? No, słuchajcie, jeszcze inne potwory w międzyczasie, bo są tutaj. Ja pierdzielę. Dobrze, że półelfa można wskrzesić. I jest głodny teraz z tego wszystkiego. A ty możesz... Jeszcze nie możesz, ale można tutaj zrobić odpoczynek. Oh yeah. Jakoś w miarę idzie. Że zabili mi jednego, no to nie jest tak idealnie, no ale dobra. Pyk. Oraz tradycyjny zestaw musi pójść. Plus. Gdzie to jest? Co ja chciałem zrobić? A, pomodlić. Znaczy nie, to już zrobię. Protect Evil. I 83. Dobra. Cóż tutaj jeszcze mam do eksploracji? Tu był jeden Eye of the Beholder, znaczy Beholder. Tu się krył. A z drugiej strony będzie drugi, tak? Nie, pusto. Pokonaliśmy już... A, i Sanara dostał poziom. Zaraz, może coś nowego, kolego. Uuu. Wolf Force. Tak na razie, tak mi się wydaje, że może być spoko. Później zademonstruję, jak tylko się odpocznie kiedyś. Okej, czyli na tej chwilę będzie... O nie, ja wiem, co tu jest. Jak ja nienawidzę tych potworów. To jest schronisko. Można tutaj medytować, tak? To jest drugi potwór. Willow Wisp. Tam błędny ognik. Nie wiem, w sumie, powiedzmy. O! Aż to mnie przestraszyło, na szczęście to było przecież z drugiej strony. Okej, na razie go zostawiam, bo on w ogóle jest taki zablokowany. Normalnie nie są zablokowane te potworki. Ale one są tak... Ja miałem straszne problemy z tymi potworami. Jeszcze gorsze są niż beholdery, wychodzi na to. I tu jest... A, to jest... Zaraz. To jest co innego zapisane, bo z drugiej strony, że ta alkowa jest bezpieczna. Możecie tutaj przygotować. I teraz to jest właśnie miejsce, które jest przedstawione na tej kartce. Jestem tu, gdzie jest S mniej więcej. I mam dojść do tamtego pomieszczenia na południe mniej więcej, czyli... Zaraz.
Czy to zapamiętam? Chyba będę musiał tak iść z tym. Jest tylko problem, boję się, że natrafię na te potwory tutaj w międzyczasie. Oby nie, nie na beholdery, tylko na te drugie. Czyli tak, tu. Tak, tak. Teraz jestem... Wiem, gdzie jestem, wy nie wiecie prawdopodobnie, czyli mam iść południe, wschód, południe, wschód, południe, południe. Południe, wschód, południe, wschód, południe, południe. I teraz zachód. Okej. O! O nie, już! Spokojnie, ja nie chciałem tego tak szybko. <laughs> To jest w sumie dziwny fragment, zabawny pseudo. <laughs> Mamy beholdera, który utknął w jakiejś dziurze. A, przepraszam, przepraszam. Wygląda to, że utknąłem tutaj. O, moglibyście mi pomóc? Na pewno zagłodzę się bez waszej pomocy. Powiem tak, jak się go pomoże, no to oczywiście... <laughs> Nie no, w tej grze nie wolno okazywać litości nikomu nigdy. Zabić go. Czekajcie, czekajcie, co wy robicie? Au! Ale i tak udało mi się uciec. I zrobię sobie tutaj przerwę, bo dzisiaj już koniec mojego nagrywania. Już muszę sobie zrobić przerwę. 2 godziny, to starczy na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku. Znaczy w ogóle w następnym odcinku generalnie. Na razie.